Rozszerzona rzeczywistość we flebologii rozszerza nam nasze możliwości diagnostyczne. Z jednej strony mamy bardzo dobry sprzęt ultrasonograficzny, który pozwala nam widzieć naczynia bardzo dokładnie, na nawet niewielkiej głębokości. Z drugiej strony mamy swój wzrok, który nam pozwala widzieć problemy od zewnątrz, ale pomiędzy działaniem ultrasonografii a światła widzialnego istnieje ziemia niczyja, martwa przestrzeń, w której właśnie wykorzystujemy augmented reality, czyli rozszerzoną rzeczywistość. Posługuje się ona światłem podczerwonym. Światło podczerwone ma to do siebie, że nie jest widzialne przez nasze oko, ale jest widzialne przez specjalne detektory kamery i dzięki temu możemy to, co widać w odbitym świetle podczerwieni, przetworzyć na światło widzialne, które jest widzialne dla naszego oka. Dlatego nazywamy to rozszerzoną wizualizacją lub rozszerzoną rzeczywistością.